Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Witam Was w kolejnym odcinku To nie książki. Bez zbędnego gadania zaczynamy robić zadania. Pierwsze zadanie na dziś to jest generator pomysłów. W pierwszej kolumnie zrób listę rzeczy znalezionych na łonie natury. W drugiej kolumnie zrób listę przedmiotów, których używasz na co dzień. W trzeciej kolumnie zrób listę słów, które lubisz. cztery. Wybierz jeden element z każdej listy i połącz je, aby stworzyć pomysł na nowy produkt lub talent. Także ja zabieram się za wypisywanie i mam nadzieję, że pojawią się tutaj niesamowite pomysły. Muszę przyznać, że dawno nie znalazłam niczego na łonie natury, ale pierwszą rzeczą, jaka przychodzi mi do głowy, są pieniądze, a drugą rzeczą niestety są śmieci. Mogą być także szyszki, żołędzie, muszelki, kamienie, przedmioty, które używam na co dzień. No to na pewno telefon, komputer, długopis, samochód, kosmetyki, aparat. Słowa, które lubię, to proszę, dziękuję, przepraszam, lubię, fajny, ładny i miły. Teraz należy wybrać jeden element z każdej listy i połączyć, aby stworzyć pomysł na nowy produkt lub patent. Dobrze. Ja wybieram muszelki, samochód i ładny. Myślę, że samochód obłożony muszelkami albo w kolorze masy perłowej na pewno będzie ładny mm, i niecodzienny. E, owszem, produkuje się teraz samochody perłowe, ale nie mają one dokładnie koloru masy perłowej. Także myślę, że albo właśnie wyklejone muszlami, albo taki w kolorze masy perłowej samochód będzie na pewno ciekawy. Fajnie by było też, jakby deska rozdzielcza była cała oblepiona muszelkami i tak ładnie wykończona. Na pewno byłby to hit i nie wiem jak panowie, ale myślę, że wiele kobiet chciałoby takim samochodem jeździć. Kolejne zadanie na dziś to studnia życzeń. To jest studnia życzeń, pomyśl życzenie i przyklej tu pieniądze. O, tych życzeń to ja mam sporo, także lecę po jakieś drobne i zabieram się za przyklejanie. Więc tak, ja już pomyślałam sobie życzenie. Studnia jest, pieniądze naszykowane też, także zabieram się za klejenie. Bardzo mi przykro, ale niestety nie powiem Wam, jakie to życzenie, bo wtedy mogłoby się nie spełnić. Och, taśmo, taśmo. Zastanawiam się, słuchajcie, znalazłam tutaj pięć eurocentów. Czy jak przykleję w studni eurocenty, to może moje życzenie będzie, że tak powiem, <laughs> lepiej rozpatrzone. Nie wiem, co o tym myślicie. Może studnia się zna na pieniądzach. Nie wiem, czy rozpatruję od rzadkości nominału, czy od wysokości nominału. Trudno powiedzieć. Ale przykleimy tutaj takie drobniaki, jak to się wrzuca do studni, prawda? Ktoś mnie ostatnio z Was pytał w komentarzach, czy mi nie żal tej taśmy zużywać. Otóż odpowiedź brzmi nie. Skoro jej używam, to znaczy, że mi nie żal.
Jakby mi było żal, to bym jej tu nie używała. Myślę, że również wzorek na niej, czyli śnieżynki, jest adekwatny <laughs> do tego, co mamy za oknem i tego, że szykuje nam się biała Wielkanoc. A jeszcze wracając do tej taśmy, dlaczego mi nie żal? Mam ją od trzech lat i zobaczcie, ile jej tu jeszcze jest na rolce. Całkiem sporo. Bo właśnie do tej pory było mi jej żal i jej nie używałam i tak sobie leżała i doszłam do wniosku, że ona chyba prędzej straci właściwości klejące, niż ja ją zdążę zużyć, więc może czas najwyższy, by ją zacząć używać po prostu. Nie czekać, aż wyschnie i się ją wyrzuci niezużytą. A ponieważ Wam się podoba i ładnie tu w książce wygląda, no a teraz jeszcze jest wzorek adekwatny do pogody, to stwierdziłam, że dedykujemy ją tutaj do To nie książki. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Życzenia pomyślane, pieniądze wrzucone. No, a teraz, droga to nie książko, ja czekam na realizację tych życzeń. Słuchajcie, życzeń Wam nie powiem, ale jak się spełnią, to dam Wam znać, że się spełniły. Kolejnym zadaniem na dziś jest talerz. Należy umieścić na nim swój obiad. W zasadzie to jest taka pora prawie że obiadowa, także ja lecę po jakiś talerz i zaczynam pałaszować. Skoro talerz już jest, to czas na obiad. Będą pyszne i niezdrowe ziemniaczki z proszku. Bo wiecie, jak ktoś pisze o gotowaniu i nagrywa filmy o gotowaniu, to tak naprawdę odżywia się jedzeniem z proszku, musicie to wiedzieć. Poza tym wiecie, jak nagrywa się dużo odcinków to nie książki, to niestety brakuje czasu na to, żeby coś ugotować zdrowego i zostają tylko takie substytuty jedzenia, prawie jak dla kosmonautów. Życzcie mi smacznego i zabieram się za jedzenie, tylko mi się wrzątek zagotuje. Ale jestem głodna. I to już wszystkie zadania na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków To nie książki, które pojawiają się w każdy czwartek o osiemnastej. Zapraszam Was również na inne moje filmy, które pojawiają się we wtorki, piątki i niedzielę, także o osiemnastej. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa, pa! To jajka faszerowane z łososiem, także ta potrawa nie ma sobie równych, wszyscy goście się zajadają. E, ostatnio nawet e, mój wujek stwierdził, że możemy przyjechać do nich.